Należy zwrócić uwagę, że wynagrodzenie pracownika dydaktycznego nie jest rozliczane w kontekście czasu pracy, tak jak jesteśmy przyzwyczajeni. Jak mówimy już o wypłatach pracowników dydaktycznych, to mógłbym użyć takiego sformułowania moich konsultantów, to jest poezja. Byłaby to czynność no, dodatkowo zabierająca czas, totalnie nieergonomiczna. Opracowaliśmy tutaj system komunikacji w systemie dziekanatowym, gdzie po naciśnięciu przysłowiowego guzika w jednej sekundzie dostajemy informację o tym, że dany pracownik już ma zdjęty swój plan zajęć.
No ale warto tutaj podkreślić, że jakby tym motorem napędowym jest też ten moduł kadry płacy, prawda, który y, wspólnie z tym dodatkiem y, pracownicy uczelni no daje całą, całe pole do pełnego zarządzania y, pracownikami, o których y, przed chwilą powiedziałeś. W dzisiejszym odcinku ERPresso będziemy kontynuować rozważania dotyczące wdrożenia systemu enova trzysta sześćdziesiąt pięć na uczelniach wyższych i jest z nami ponownie osoba, która na tych wdrożeniach zna się najlepiej.
Nazywam się Witold Leszczynowicz. Jestem prezesem zarządu spółki Comp-Tech. Nasza firma należy do ścisłej czołówki autoryzowanych partnerów Soneta. Na co dzień w swojej pracy, poza zadaniami zarządu, aktywnie wspieram mój zespół w pracach wdrożeniowych.
Witek, jesteś tutaj z nami po raz kolejny. Będziemy kontynuować naszą rozmowę. Wcześniej rozmawialiśmy o kwestiach związanych z obsługą studentów. Dzisiaj wejdziemy w głąb uczelni, do tej części, można powiedzieć, back-office'owej i będziemy rozmawiać o tym, jak obsługiwać kadrę naukową. Poruszymy też tematy związane z rozliczaniem projektów.
Umawialiśmy się ostatnim razem, że spotkamy się ponownie i będziemy rozmawiać sobie tutaj o rozwiązaniach enova trzysta sześćdziesiąt pięć dla kadry dydaktycznej, a tak naprawdę chcemy rozliczyć pracę naszej kadry dydaktycznej, co nie jest takie trywialne. Dlaczego? Dlatego, że oprócz kodeksu pracy obowiązują nas również zapisy ustawy Prawo o uczelniach wyższych, która determinuje pewne ważne aspekty pracy modułów H R-owych szeroko rozumianych.
Dobrze, że od razu zwróciłeś na to uwagę, no bo kadra naukowa to nie są tacy etatowi pracownicy, jak nam się to wydaje właśnie w oparciu o kodeks pracy. Tutaj pojawiają się dodatkowe aspekty prawne i jako producent systemu klasy E R P enova trzysta sześćdziesiąt pięć przygotowaliśmy do obsługi kadry naukowej taki dedykowany moduł, jakim są pracownicy uczelni i Wy go wykorzystujecie.
Dokładnie tak, bez tego modułu pracownicy uczelni nie byłoby możliwe właściwe zewidencjonowanie różnych cech pracownika naukowego. Wymienię tutaj kilka takich podstawowych, mianowicie dorobek naukowy, który często ma też związek czy, czy wpływ na wypłacane wynagrodzenie. Kolejnym elementem wykorzystywanym z dodatku pracownicy uczelni jest możliwość właściwego naliczenia i rozliczenia urlopu dla pracowników dydaktycznych, który, jak wiemy, wynika już nie tylko z kodeksu pracy, ale z przytoczonej już ustawy. Z innej strony dorobek naukowy, który musimy również zewidencjonować, który ma wpływ na dodatki, które są wypłacane pracownikom dydaktycznym. Jak mówimy już o wypłatach pracowników dydaktycznych, to mógłbym użyć takiego sformułowania moich konsultantów, to jest poezja. Musimy tutaj uwzględnić przy naliczaniu wynagrodzeń specyficzny podział yy, zgodny z ustawą na składniki stałe i zmienne, które potem mają yy, znowu wpływ na wynagrodzenie urlopowe czy, czy, czy wynagrodzenie chorobowe. A jak do tego dołożymy koszty pięćdziesięcioprocentowe, czasem P P K, plus do tego Nowy Ład i naliczenie podatków i składki zdrowotnej, no to jest to, że tak powiem, mega gimnastyka dla systemu, który musi naliczyć wynagrodzenia. Nie chciałbym się tutaj zagłębiać w tem-, w tematykę podatkową, ponieważ na to musielibyśmy poświęcić zdecydowanie kolejny odcinek.
Rozumiem. Wspomniałeś o tych wielu aspektach związanych z obsługą pracowników dydaktycznych. Wspomnieliśmy o dodatku pracownicy uczelni, no ale warto tutaj podkreślić, że jakby tym motorem napędowym jest też ten moduł kadry płacy, prawda, który wspólnie z tym dodatkiem pracownicy uczelni no daje całą, całe pole do pełnego zarządzania pracownikami, o których przed chwilą powiedziałeś.
Naturalnie skupiliśmy się na jakby takim elemencie tylko ewidencyjno-rozliczeniowym, ale należałoby go uzupełnić o dwa kolejne aspekty. Mianowicie należy zwrócić uwagę, że wynagrodzenie pracownika dydaktycznego nie jest rozliczane w kontekście czasu pracy, tak jak jesteśmy przyzwyczajeni do tak. normalnych pracowników. Ich obowiązuje, mówiąc tak troszeczkę na skróty, pensum. Czyli wynagrodzenie, które pracownik otrzymuje, nie jest do końca zbieżne z przepracowanym czasem pracy w kontekście jakby pracownika, tak? Czyli jego, jego wynagrodzenia. Natomiast dla uczelni ważnym aspektem jest rozliczenie tego czasu pracy w kontekście miejsca wykonania tej pracy. Co mam na myśli? Otóż dany wykładowca może prowadzić zajęcia w różnych kierunkach, czy powiem inaczej, tak bardziej kosztowo, w różnych miejscach powstania tych kosztów. Naturalnie w systemie, w systemie enova trzysta sześćdziesiąt pięć nie mamy informacji o tym, ale tu znowu y, mamy integrację.
Znowu integracja, czyli automatyzacja. W systemie dziekanatowym, w części związanej z planowaniem czasu pracy dydaktyków, jest swoisty system rejestracji czasu pracy tejże. W związku z czym taka informacja jest przekazywana do systemu enova trzysta sześćdziesiąt pięć po zakończeniu okresu i tworzy nam się na tej podstawie podwalina pod podzielnik kosztów. Z kolei ten podzielnik kosztów wykorzystywany jest przy współpracy modułów kadrowo-płacowego oraz księgowego do właściwej dekretacji listy płac. Ale to nie jest takie proste, jak się wydaje, ponieważ wynagrodzenia pracowników dydaktycznych, czy nawet szerzej pracowników uczelni, często mają jeszcze inną płaszczyznę, niekosztową, chociaż w pewnym sensie jest to płaszczyzna kosztowa. Mam na myśli tutaj tak zwane źródła finansowania. Bo mogą to być źródła finansowania ze środków własnych, bądź źródła finansowania wynikające na przykład z jakiegoś projektu unijnego czy z grantów naukowych.
Wspominałeś też o tej specyfice związanej z rozliczaniem urlopów. Standardowy pracownik na etacie to jest dwadzieścia lub dwadzieścia sześć dni w roku, w zależności od stażu pracy. A jak to wygląda w przypadku kadry naukowej i jak przygotowany został system pod kątem właśnie zarządzania tymi dniami urlopowymi? Jaką tu mamy, znowu użyję tego słowa, specyfikę?
Bardzo dobrze zauważyłeś, również tematyka urlopów jest dosyć specyficzna w wyższej uczelni. Nie tylko mam na myśli tutaj wyższy limit urlopowy zgodny z ustawą trzydzieści sześć dni, ale również metodologię ubiegania się, że tak powiem, o ten urlop. Co mam na myśli? Znowu integrację, znowu automatyzację, znowu pewne procesy, ale tak w szczegółach. Jak wiemy, wśród modułów enova trzysta sześćdziesiąt pięć mamy moduły związane z popularnie nazywaną samoobsługą pracowniczą. Mam na myśli tutaj pulpity pracowników, do którego logują się pracownicy, mogą między innymi złożyć wniosek o urlop, czyli pracownik dydaktyczny składa wniosek o urlop, nic nadzwyczajnego. Ten wniosek przepływa do jego przełożonego i tutaj zaczyna się ciekawa sytuacja, ponieważ jego przełożony musi sprawdzić, czy w danym okresie, kiedy pracownik chciałby pójść na urlop, nie ma zaplanowanych zajęć dydaktycznych. Jeżeli takie są zaplanowane, no to powinny być przez planistę najpierw odwołane, przeniesione na inny termin i dopiero wówczas po takiej czynności pracownik może być, może być udzielona zgoda na urlop. No i co teraz? No oczywiście można by wyjść z systemu Enowy, z pulpitów, zalogować się do systemu dziekanatowego i sprawdzić, jak tam, że tak powiem, wygląda sytuacja. Byłaby to czynność no, dodatkowo zabierająca czas, totalnie nieergonomiczna. Opracowaliśmy tutaj system komunikacji z systemem dziekanatowym, gdzie po naciśnięciu przysłowiowego guzika w jednej sekundzie dostajemy informację o tym, że dany pracownik już ma zdjęty swój plan zajęć, w związku z czym może się udać na urlop, albo jeszcze nie został on zmodyfikowany, więc nie możemy takiej zgody wyrazić.
Mhm.
Podsumowując, jak widzimy, mamy kolejny aspekt integracji między systemami dziekanatowym a enova trzysta sześćdziesiąt pięć w zakresie komunikacji tutaj absencji.
Witek, bardzo Ci dziękuję za omówienie wątku związanego z obsługą kadry naukowej przez system enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Chciałbym Cię zaprosić na jeszcze jedno spotkanie poświęcone aspektowi wdrożenia systemu na uczelniach wyższych. Mam nadzieję, że przyjmiesz to zaproszenie, bo mam jeszcze wiele pytań do Ciebie, a te pytania zadam już w kolejnym odcinku.